Elo, elo, cztery, dwa, zero. Dzisiaj mamy ważną misję, którą musimy wykonać. Także lecimy. Ty, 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 ty. Elo, elo. Zielona ręka z tej strony. Co my tutaj dzisiaj sobie działamy? Co my dzisiaj tutaj kombinujemy? Mamy do zrobienia jedną ważną rzecz, także zrobimy ją sobie wspólnie, bo jest jeden mały, zasadniczy problem z tymi roślinami. Z Hiperionem, Amnezją i Epsilonem. Cyk, cyk jest przyklejone. Jup. Spokojnie. Co się dzieje? Co im dolega i co trzeba zrobić? Ogółem spójrz na to. Spójrz na to, mordo. To jest e, Hiperion i one, kurwa, są małe, nie? Są małe. Amnezja jeszcze jako... Ta, e, e, tak, amnezja. Jeszcze jako tako sobie coś tam idzie, ale te dwie, no to jest szczerze Lipton. Lipton. Także dzisiaj mamy jedną ważną misję do wykonania. Na samym początku parametry, jakie aktualnie mam w boksie. dwadzieścia, no widzisz czy nie widzisz? dwadzieścia sześć stopni, pięćdziesiąt cztery procent wilgotności. Trochę wilgotność mi spadła, bo otworzyłem boksa. I dobra. Co tutaj można zadziałać, żeby one szybciej, szybciej rosły? Dać im ukorzeniacz. Ukorzeniacz na przykład od Biobizu Root Juice, ale ja go nie mam, bo zapomniałem zamówić i, yy, i co? No i go nie mam. No i co ja wykombinowałem, żeby kurwa działać, bo jak zobaczyłem, że dostawa będzie dopiero za cztery dni, no to mówię, no nie mam czasu czekać na dostawę cztery dni, jeszcze kurier pewnie gdzieś by zapodział się, dał nie wiadomo gdzie tą paczkę i byłaby pizda. Także poleciałem do sklepu ogrodniczego, jak to zawsze zielona nieprzygotowany do niczego i kupiłem kurwa niemiecki Wurzel Aktywator. Kminisz to, Wurzel Aktywator. Tutaj masz skład, cyk, skład widzisz?
Jo. Wurzel aktywator. Ogółem działa to na takiej samej zasadzie, że po prostu aktywuje, stymuluje korzenie, żeby szybciej one rosły, bo tak naprawdę one powinny być już dużo większe. I dzisiaj, i pewnie problem jest z korzeniami, że one nie chcą mi się ukorzenić, a zapomniałem dodać składników do wody, do wody, żeby te korzenie pobudzić, żeby one rosły. Także kupiłem Wurzel Aktywator od firmy Neudofix. Widzisz to? Nie, tu jest Neudorf. Niemiecka jakość. Oni produkowali B M W, Mercedesy i inne, inne najlepsze rzeczy. Także, nie no, żartuję, pierwszy raz będę korzystał i jestem ciekaw, jak to wyjdzie, także spoko. Jak do tego się zabrać? Potrzebujemy na pewno miejsca. Miejsca i tak. Coś. O! Pan Pestka. Pozdro, pan Pestka. Jak chcesz zamówić nasiona kolekcjonerskie, to tylko u pana Pestki. A dlaczego zapytasz? Dlaczego tylko u pana Pestki? Dlaczego? Bo masz minus dziesięć procent z kodem Zielona Ręka. Także jeżeli potrzebujesz nasion kolekcjonerskich, bo kolekcjonujesz nasiona, dajesz sobie je do gablotki, to tylko od pana Pestki. Ładne to jest, nie? To też możesz sobie kupić. To też sobie możesz kupić. Okej. Pan Pestka dzisiaj nam też pomoże, tak jak i wy, tak jak i ty mi pomożesz, żeby dzisiaj sobie zadziałać. Wiesz, co to odbija? Cyk, lampa odbija. Co my tutaj robimy? Otwieramy sobie wagę. Jo. Wurzel aktywator. Wurzel aktywator. Wurzel aktywator. Upadł. Także tak, odpalamy sobie wagę. Cyk. Wskazuje zero zero. Wskazuje zero zero. I otworzone już jest. Co tutaj działamy? Co my tutaj robimy? Żeby korzenie, bo często, często na pewno każdy z Was miał taki problem, że kurwa, patrzysz i no coś nie idą, nie idą te rośliny, słabo coś, za małe są, czemu? Wszystkie parametry są dobre, mieszak jest, wyciąg jest, świeże powietrze jest, ziemia, wszystko, kurwa, zrobiłem dobrze, nie? Ale często problem tkwi w korzeniach, czyli tego, czego nie widzimy. Ej, łap ostrość. Tego, czego nie widzimy, co jest pod ziemią. I tutaj jest zasadniczy problem. Ktoś zada pytanie, kurwa, czemu nie jest na środku? Bo będziemy robić L S D, będziemy je kłaść potem. Spokojnie, spokojnie, wszystko jest do ogarnięcia. Dobra, pięć gram.
Wurcela pięć gram. Patrz, czy pięć gram jest. O! Ile jest? jeden, jeden i pół. Co tu jeszcze jest? Ile jeszcze jest? O! Spokojnie, bo to jest potęga. Tutaj, nie, tutaj do jednego miligrama musisz dać. Dobra, jest. Kurwa, sypiesz się jak... No trudno. Okej. pięć dwadzieścia pięć. Wodę mam tutaj przygotowaną, odstaną, odstaną. P H nic nie zbijałem, bo wie, wiesz czemu nie zbijałem P H? Bo robię na... na biotapsie. Bo robię na biotapsie, także... Czekaj. Także P H nie zbijałem w ogóle, nic z nim nie robiłem. Dobra, co z tym dalej robimy? Moment. Teraz oglądamy foty na upraw naszych ziomów z Discorda. Także wpadaj i zobacz, co tam się dzieje. Patrz to. No i tak, to są fotorelacje naszych ziomali z Discorda, także wbijaj link w opisie, link w profilu, link pewnie w komentarzu. Pierwsze, kogo my tutaj mamy? Matterhorn, pozdro ziom, fajne roślinki, duże szczyty, fajne topy. Ładnie to wygląda, co my tutaj mamy? Easy Bat i A K. Następne mamy foty od Gala Anonima. Fajny boksik, widać, że jest homemade. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ziomek sam to robił. Fajnie to wygląda, też kiedyś takiego boksa miałem. No i tutaj widać też, jak ten sam ziom zrobił L S T. Fajnie nagięta roślinka. Następna, następny lodówa. Pozdro ziom. Amnezja, czternasty dzień. Rośnie wzorowo, pięknie, super. Pozdro brachu. Następnie Maki Huka. Mocny zawodnik, dobry zawodnik. Easy Bat, Royal Darf i Quick One. Następnie mamy Iweska, leci na namiocie od Spider Farmera siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na sto sześćdziesiąt wysokości, dwie lampy S F tysiąc sto watowe, także jest ogień, jest ogień. No i Marsu, pozdro Marsu. Marsu, e, też ma swoją prywatną fotorelację na Discordzie, gdzie wrzuca foty. Kenai X, yo, yo, yo. Fajne, ogromne rośliny. Widać, że no rozwalają już boksa, nie? Boks wybucha. Badajcie na Discorda, a my lecimy z filmem dalej. No jak? Podobały Ci się foty naszych ziomów? No to lecimy dalej z naszymi Trzema roślinami. pięć gramów Wurzel aktywator. Co z tym robimy? Robimy jedną zasadną... Ale zjebałem! Teraz jak ja to przesypę do tego? Czekaj. Ale będzie dupa. Dupa lala. Czekaj. Kurwa. Cięcie. Idę coś wziąć, bo tego nie nabiorę. Mamy to. Mamy łyżeczkę. No i jakoś tutaj sobie muszę poradzić. Chyba że zaraz zrobię cięcie i to wsypę. Może będzie łatwiej, bo tak to będę kurwa mieszał jak... Za sekundę jestem wsypanym tym do środka. Ciu! Dobra, dobra. Mamy to wsypane do środka. Zostały jakieś okruchy. Z tymi okruchami można zrobić tak. Dobra, mamy to wpi-, wsypane do środka, także możemy to sobie fajnie, szybko cak, cak, cak wymieszać. Słabo się to rozpuszcza, także trzeba trochę podziałać. Oj. No i tak one właśnie wyglądają, także warto sobie to ogarnąć. I kamera działa, działa. E, to znaczy nie kamera, tylko mikrofon. I mamy zrobioną miksturkę. Cyk, do pana pestki. No i co my tutaj teraz działamy? Trzeba to sobie podlać powolutku, pomalutku, żeby korzenie dostały, wiesz czego? Cyk. Ok. Tutaj resztkę taką miałem, to nawet sypnąłem z góry na ziemię, bo też tak można robić. Można to sypać sobie normalnie pod roślinę i nic jej nie będzie. I takie kakałko lejemy wokół roślinki. Cyk. Widzisz to? I tutaj też sypnąłem pod epsilona i lejemy tak sobie. Niech to trochę wpije sobie i sobie, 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 wszystko sobie, sobie. Okej, nawet trochę za dużo podlałem. No to tam chuj. Będzie dobrze. I dookoła, troszeczkę dalej, żeby cała ziemia złapała tego nawozu.
Ok. Tego dałem na jeden litr, nawet na niecały litr mi się wydaje, no. Na niecały litr dałem pięć gramów. Także tak to wygląda. Misja wykonana i będziemy patrzeć, czy one na Wurzel Aktywator urosną, czy je wybije do góry, jak to będzie wyglądało. Jakieś makro na to. Cyk. Hyperion. Cyk. Amnezja. Fajnie ta amnezja. Ta amnezja tak naprawdę, co miała złamany kiełek, rośnie <laughs> najlepiej z nich wszystkich, nie? Najlepiej z tym złamanym kiełkiem rośnie. No i tutaj mamy standardowo mojego lubego Epsilona. No i yy, wiatrak. Wiatrak ja tak mam ustawiony, ten mieszający, żeby rośliny lekko się bujały. Nie wiem, czy to zobaczysz na filmie. Widzisz to. Widzisz? One tak sobie drgają. Zobacz na tego. Widzisz? To nie moje ręce. Tak się trzęsą. Trochę też, ty, trochę też, czekaj. Widzisz? Cyk. Jak się trzęsie? Żeby lekko one się ruszały, bo są dwie rzeczy. Czemu? Żeby one tak lekko, lekko falowały na wietrze. Chodzi o to, żeby łodyga robiła się grubsza, żeby ją stabilizowało i łodyga wtedy będzie grubsza, a nie jak patyczek. A druga rzecz, no to wiadomo, chodzi o pleśń, żeby nigdzie nie stało powietrze wokół tych roślin, tylko zawsze je ruszało. Także nie dmuchamy prosto w nie, żeby one aż się kładły, tylko lekki ruch tych kwiatków wystarczy na sto procent. Odnośnie lampy jest nad roślinami sześćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt centymetrów około, ustawione na czterdzieści, nawet czterdzieści pięć, no czterdzieści pięć procent mocy. Wiatrak mieszający jest na, naj-, na najmniejszym, na najmniejszym trybie, a wyciąg sobie już odpaliłem, żeby, żeby wpływało świeże powietrze i jest ustawiony na najmniejszy tryb, czyli dwadzieścia pięć procent. Tak to wygląda z ustawieniami systemu. To wiadomo, że mierzy temperaturę i wilgotność do Marsa Hydro, którą można sobie zobaczyć, którą sobie patrzę w aplikacji na telefonie. Tak wyglądają parametry, jakie my tutaj mamy ustawione na urządzeniach. Także Yo! cztery, dwa, zero. Pozdro, widzimy się w następnym odcinku. Zostaw like, suba, dzwon-, dzwoneczek czy komentarz. Yo!